Przepraszam, że podniosłem rękę na Angusa Martina i jestem gównojadem Pablo.
Super, postawcie go i go puśćcie. Następny.
Przepraszam, że podniosłem rękę na Angusa Martina.
I jestem No i super, widzisz, kurwa, takie to ciężkie.
gównojadem Pabla.
Ja cały pojazd tam zażygam, przecież jak to kurwa Pedro zobaczy, to mnie chyba...
Aria, zobacz, ja cały
Ja dole! ULAŁO się!
Macie tu jaką kurwa.
Ula...
Ja się zaraz zeżygam. Nie mogę, kurwa. Jak to zapierdala.
O ja
Kurwa, do pieca. Ja ściągam tą koszulę, kurwa, mi umyć, bo to ujebany żygać nie będę siedział, kurwa. Dawaj, dawaj. Ja, ale se dała, ty.
Chyba decyzja sama się podjęła.
Czyli pan po lewej jest dalszy twemu sercu.
Kurwa no. Tak.
A więc to tyle.
Halo, co się dzieje? Czemu leżysz? Co? Panie się
Zastrzelili.
Panie się
Co mam ci na to powiedzieć?
Chyba ci się to pomyliło, co? Pokazać ci, jak wygląda na lotnicznie. No pytam się.
Nie, nie pokazuj mi, nie chcę.
No myślę, że wystarczy, że ci pokazali koledzy w tamtym mieście, co? W którym byłeś wcześniej. Mi się wydaje. Co?
Pewnie też byłeś w takich miastach, więc trochę bez sensu.
tak? Ja akurat nie byłem, wiesz?
No okej, no.
Ja akurat Vagosem byłem.
Jeżeli ma cokolwiek to okej.
Ja akurat nie jestem Ja akurat nie jestem. Wiesz?
No dobra, dobra. Ja najwidoczniej jestem, tylko że obrażasz też Denisa, bo też był, więc trochę...
No. Ale Słuchaj, Ale słuchaj, stary.
też byłem. Obraziłeś mnie, Jolon. Czaj, że byłem w mafii z Christopherem Bejzem, chłopie. Byłem jego zastępcą.
Witam! Apelujemy, że osiągami nie macie szans. Zatrzymajcie się i nie stawiajcie oporu.
Zatrzymaj się.
No, ogłosiłem im.
No to będę miał, dobra.
O kurwa, dostałem, uciekaj, uciekaj.
Nawracają na nas.
Panowie, a co w ogóle przewozicie?
No pieniądze, a co?
A czemu ma pan pistolet w ręku?
No bo licencja jest, nie? To tylko jak mam zabezpieczyć?
Niech pan schowa
Ma pan licencję na broń?
No.
Schowa pan tą broń.
Proszę.
No jasne, nie ma problemu, już chowam. Tylko pierwszy podda Lucy. O.
Miałam broń palną cały czas w ręku.
Zajebiście, ja się mogę ***ać, żygać się chce.
Ale nimi kurde kręcę, ty.
Światła tylko.
Ale zakręcone, chłopie!
Ale mamy dalej chyba skauta. Nie, free.
Ale zakręciłem, ty!
Tu.
Lecę może? Józek ma kamizelkę, brać go? Biorę z kosłanę.
Jak on mi jak ja byłem z...
Nie no, wytrzymałeś.
No wytrzymałem.
Koniec giveawayu, ała!
<laughs> Wytrzymałeś to.
Się złożyło.
Patrz, zjeżdżają. Od głównego parkingu wjeżdżają, od głównego wjeżdżają.
Dobra, to jedź prosto i wysiądź na silosa. Tu.
Odjechali.
Dobra, wysiadajcie.
Wysiadaj. Gdzie?
3 minus, 3 minus ode mnie.
Nice, nice, nice.
Wszędzie.
Zabiję Miłkę, nie wiem, nigdy piwa k***a nie widziałem, tylko Harnasia, ne.
Ile to ma procent?
Ładna ta poprawa.
Aha, ty! Boosting coś ma. Boosting czy co im się dzieje? Boosting. O k***a! Bardzo śmieszne.
Ty, a to jest serio Denis?
No to jest Denis, no.
Tak, to jest Denis, kurwa.
Bez kitu to jest Denis.
Dzisiaj Grendy? Weź ty się jeb... O tak, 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 przeskocz! I mam 2 miliony! Jest! Prosiłem, prosiłem, błagałem, błagałem, prosiłem i jest!
Do góry wchodź.
Dobra.
Krótki ogarnął.
Git.
Bo mnie to brali.
Ale ważne, że mamy Dobrze, że mamy nową rzecz.
Wszyscy na kwadraciaku, ja to mam A ktoś mnie będzie podbierał?
Tak, podbierzemy ci.
Co to kurwa było?
ULAŁO mi się.
No nie, no ja z takimi nie będę jechał, kurwa. No.
Przecież on Jest w związku.
Co robisz? Ale co robisz?
Kocham Furkisia, dobra?
2.3.
Do banku, pies jeszcze tam biegł. Ej, może pies gryźć. Idę, idę, idę,
Aha, no to jest sens, nie?
Jak coś ja bufalką jeżdżę srebrną.
Zajebisty jest ten kurwa pies. Nie, po chuj te psy w ogóle są kurwa. Gdzie go w ogóle?
Są policjanci?
Ej, kto to? To ona była? Co ty to, że to była ona?
Kurwa.
Znaczy nie pierdolę.
Za ile możemy ruszać?
Janeczek z LSPD po prostu.
Czekamy na rozkład jeszcze.
Teraz rodzina.
Nic dziwnego downy, że jeszcze się nie rozwierzyliście.
Teraz.
A jakbym fikoła wyjechał?
Tamka wróciła na prawo.
O kurwa leży, ale dostał p***.
Co na grzale? Spucha Gierasa, 18. Nie, sorry, nie 18, dziewiątka. Bo maksymalnie jest dziewiątka. Dobre w chuj. Polecam. W ogóle niedługo Piotrek to będzie wypuszczał te likwidy. Ole bym dolił. Ole bym przy...
Zapraszam wszyscy do Fatka, napiszcie mu tak. Co tam pantoflu jebany? Tak jak mówię, jestem liderem, jestem inteligentną osobą, wiedziałem, jak to robić. Shoutout Gieras!